Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się elementem silnika benzynowego, który tak naprawdę jest w stanie narobić wielu problemów i wiele osób z objawami usterek e, lub inaczej objawami złej pracy silnika walczy przez długi czas, a tak naprawdę w wielu przypadkach jest to właśnie przepustnica. Moi drodzy, silnik benzynowy, przepustnica dostarcza do komory spalania powietrze. Kiedy naciskamy gaz, przepustnica się otwiera, wpada więcej powietrza, nasze auto się rozpędza. Przepustnica musi działać w sposób prawidłowy, czyli w momencie, kiedy auto gasimy, przepustnica się szczelnie zamyka, w tym momencie auto gasimy. Po prostu silnik przestaje pracować. Jeżeli auto pracuje na wolnych obrotach, przepustnica jest delikatnie uchylona. Kiedy dajemy gazu, rozpędzamy auto, przepustnica się, w zależności od tego, jak agresywnie to auto rozpędzamy, otwiera. Kiedy po zakończonej jeździe auto chcemy zgasić, przekręcamy kluczyk, przepustnica się zamyka, silnik nam zgaśnie i delikatnie musi się uchylić, aby e, potem móc to auto uruchomić. Moi drodzy, bardzo często zdarza się tak, że wasze auto po tym, jak na przykład staniecie do, przy skrzyżowaniu, zgaśnie Wam. Macie problem z uruchomieniem auta, macie problem z obrotami, te obroty są zbyt wysokie lub są tak niskie, że praktycznie silnik nie ma możliwości normalnej pracy. Co dalej? Jeżeli w wielu przypadkach mamy tak, że wciskamy gaz, auto muli, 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 nagle bardziej dociśniemy gazu, jest strzał i nagle auto się zaczyna rozpędzać. Moi drodzy, o tych wszystkich przypadkach właśnie dziś Wam opowiem. Po to, abyście sami mogli zdiagnozować przepustnicę, wymienić ją na nową lub wyczyścić. Bo przepustnicę się czyści, pomimo tego, że mamy filtr powietrza i tak jakieś zanieczyszczenia zawsze wpadają do przepustnicy. Więc tak naprawdę warto by było raz na jakiś czas do niej zajrzeć. A dziś na przykładu silnika benzynowego, którego jeszcze nie ma na stojaku, ale jest na palecie, Pokażę Wam, jak taką przepustnicę zdemontować, na co zwrócić uwagę, jak ją wyczyścić. Co prawda nie będę jej tutaj czyścił, ale o tym wszystkim na przykładzie właśnie tej przepustnicy Wam opowiem, abyście we własnym aucie śmiało mogli to zrobić. Idziemy. Ok, tak jak możecie zobaczyć, przepustnica jest na swoim miejscu. Co robimy najpierw? Moi drodzy, jeżeli macie jakiś komputer diagnostyczny, który jest w stanie skasować błędy przepustnicy, bo chcecie ją zdemontować. W moim przypadku, jak widzicie, jest to przepustnica sterowana elektrycznie, czyli tak naprawdę steruje nią E Q silnika. Są przepustnice, które po prostu mają tutaj takie cięgno i do nich dochodzi linka. I ta linka właśnie steruje tą przepustnicą. Tutaj w środku są silniczki, więc jest to przepustnica sterowana elektronicznie. Więc tak, do takiej przepustnicy, jeżeli chcemy ją zdemontować, przede wszystkim potrzebujemy jakiegoś komputera diagnostycznego, bo no niestety, ale może być tak, że potem nasz silnik będzie pracował w sposób nieprawidłowy. Ze względu na to, że po prostu po odpięciu wtyczki może nam zapisać błędy w sterowniku silnika oraz też po czyszczeniu takiej przepustnicy warto by było zrobić jej adaptację. Moi drodzy, pierwsze co zawsze robimy, jeżeli nie mamy tego komputera diagnostycznego, musimy odpiąć akumulator. Więc ściągamy klemę ujemną. Czemu nie dodatnią? Bo dodatnia może nam dotknąć gdzieś do masy, niepotrzebnie zrobimy zwarcie. Moi drodzy, zawsze ściągamy klemę ujemną. Jeżeli klema ujemna jest zdemontowana, wtedy ściągamy sobie tutaj wtyczkę zasilającą. Ona tutaj dość mocno siedzi, więc w niektórych przypadkach przydałby się jakiś cieniutki śrubokręt, aby podważyć tutaj te zapadki, które mamy z boku. O, jak widzicie, mamy to zdemontowane. Następnie co robimy? Tutaj wchodzi wężyk, którego nie ma, ale z tej strony też jest wężyk, więc bierzemy sobie obcęgi, kombinerki, co nam pasuje, tak naprawdę, aby ten wężyk zdemontować. Ja mam takie, którymi się bardzo wygodnie robi, więc ich używam. Łapiemy sobie tutaj, ja muszę złapać tutaj za ten przewód, go rozruszać, bo jak widzicie, no swoje lata to posiada, więc musimy ten wąż ściągnąć. Jeżeli nie uda się go ściągnąć, to nie będziemy się męczyć, po prostu go przetnę. Ale myślę, że bez większego problemu zaraz sobie z nim poradzimy.
I mamy to. W tym momencie musimy zająć się odkręceniem samej przepustnicy, czyli musimy odkręcić cztery śrubki, które znajdują się tutaj i przepustnicę mamy zdemontowaną. Oczywiście to jest silnik Opla, w waszym przypadku może być ta przepustnica w zupełnie innym miejscu, mieć zupełnie inne śruby, bo tak naprawdę przepustnice montowane są w różnych miejscach. W każdym razie przepustnicy należy szukać gdzieś w okolicach kolektora dolotowego. Dobra, ja tutaj nie będę się bawił, wezmę sobie udar, na szybko sobie to odkręcę i idziemy na stół. Jak możecie zobaczyć, chwila, moment, przepustnica jest zdemontowana. Ok, moi drodzy, tak wygląda już przepustnica na stole. Co tu warto powiedzieć? Przepustnica generalnie wymaga co jakiś czas czyszczenia. Ze względu na to, że tutaj osadza się e, po prostu coś a la szlam w wielu przypadkach, który po prostu zalepia tą przepustnicę i tak naprawdę albo ten prześwit, który jest, jest niewystarczający, albo przepustnica potrafi nam się w którymś tam momencie przycinać. Moi drodzy, jeżeli boicie się, nie chcecie demontować przepustnicy, nie chcecie e, odpinać wtyczki zasilającej lub nie czujecie się na siłach, aby nawet taką przepustnicę sterowaną linką e, zdemontować, bierzecie sobie papier, jakąś mikrofibrę, możecie ją zwilżyć jakimś brake cleanerem i tak naprawdę delikatnie tutaj wyczyścić. Pamiętając o tym, że musicie tą przepustnicę uchylić, bo najważniejsze w tym czyszczeniu jest to, aby, może tak jak pokażę, będzie lepiej widać, aby tutaj te miejsca, gdzie przepustnica dotyka obudowy, myślę, że tak to można nazwać, były jak najbardziej czyste. E, minus czyszczenia przepustnicy na aucie jest taki, że musicie bardzo uważać, aby czasem jakieś syfki nie wpadły do kolektora ssącego, no bo wiadomo, że one potem dalej pójdą sobie w kierunku cylindrów, komory spalania i jest to nam zupełnie niepotrzebne. Moi drodzy, przepustnica e, musi działać w sposób płynny. Ona nie może nigdzie się zacinać. E, jak widzicie, tutaj z drugiej strony też jest brudno. Także to wszystko należałoby zdemontować z dwóch stron tą przepustnicę, wyczyścić tak, aby działała ona w sposób prawidłowy, sprawdzić, czy nigdzie to się nam nie zacina.
Jak możecie zobaczyć, tutaj myślę, że fajnie to widać, przepustnica w takim momencie ona jest uchylona, czyli w czasie spoczynku, gdy silnik jest zgaszony, ona jest uchylona ze względu na to, aby była możliwość odpalenia tego silnika. W momencie, kiedy nasz silnik gasimy, ona się zamyka, jak możecie zobaczyć, i te światło, które się wydobywa, tego światła jest mniej, odcina po prostu nam dopływ powietrza. Gdy puścimy, ona znowu jest uchylona. Tak to funkcjonuje, jeżeli chodzi o utrzymanie wolnych obrotów i utrzymanie, a, i, i zgaszenie naszego silnika. W momencie, kiedy gasimy silnik, ona się zamyka. W momencie, kiedy stoi auto, ona jest uchylona i czeka na to, aż silnik się odpali. Tak jak Wam powiedziałem, w momencie, kiedy autem jedziemy, ta przepustnica, w momencie jak dajemy gazu, ona się otwiera i e, tak wzrastają obroty w silniku benzynowym. Po prostu przepustnica się otwiera. Jeżeli mamy taką sytuację, że jedziemy, rozpędzamy nasze auto e, i auto jest po prostu zamulone, po jakimś czasie dostaje takiego szarpnięcia i już jedzie normalnie, świadczy to o tym, że po prostu ta klapka w którymś momencie się przycina nam, no i po prostu jeżeli damy więcej gazu, ten opór może przełamać i po prostu ona się otwiera wtedy, dlatego mamy takie szarpnięcia. Moi drodzy, co jeszcze jeżeli chodzi na przykład o falowanie obrotów lub dojazd do świateł, na przykład do skrzyżowania, auto nam gaśnie. Świadczy to o tym, że prawdopodobnie gdzieś tutaj w tych miejscach, bo przepustnica na biegu jałowym jest uchylona oczywiście i silnik pracuje na biegu jałowym, gdzieś ona w tym okolicy będzie zanieczyszczona, w wyniku czego do naszej komory spalania dopływa mniej powietrza i po prostu silnik nam gaśnie. Dlatego dziś dla Was ten odcinek, aby powiedzieć Wam, jakie mogą być objawy wskazujące na to, że taką przepustnicę należy czyścić. Tak naprawdę myślę, że raz w roku wypadałoby do tej przepustnicy zajrzeć, zdemontować ją lub próbować ją wyczyścić na aucie. Ale pamiętajcie, że jak będziecie sobie czyścić ją na aucie, to nie wkładajcie paluchów, no bo jak widzicie, przepustnica wraca na swoje miejsce, chodzi to dość opornie, więc tak naprawdę może Wam to fajnie przyciąć palucha.
A to tak myślę, że nie każdemu sprawiłoby przyjemność. Co jeszcze można powiedzieć na temat przepustnicy? Aha, w przepustnicach sterowanych linką mamy coś takiego, co nazywamy silnikiem krokowym. Silniczek krokowy jest to element przepustnicy odpowiedzialny za utrzymanie prawidłowych, wolnych obrotów. Więc, moi drodzy, warto o tym pamiętać. Silniczek krokowy także fajnie by było, aby był sprawny i działał w sposób prawidłowy, bo jeżeli nie zadbamy również o niego, on jest zawsze gdzieś przykręcony do przepustnicy, czyli gdzieś z boku wykręcamy go osobno, również należało by ten element wyczyścić. Dobra, z czystej ciekawości, bo myślę, że już powiedziałem praktycznie wszystko, co powinno się powiedzieć na temat przepustnicy. Oczywiście na pewno jest jeszcze wiele tematów, które moglibyśmy poruszyć, ale myślę, że to takie najważniejsze. Pokażę Wam, co kryje się w przepustnicy elektronicznej e, właśnie w tym miejscu. Mogę Wam powiedzieć na dzień dobry, że tam będzie pewnie dwie albo trzy zębatki będą, będzie jakiś silniczek, który e, za pomocą sygnału, który dostaje tutaj do kostki, jest wysterowany tak, aby w zależności od tego, jak dajemy gazu, tak nasza przepustnica się otwierała. Dobra, jeszcze jedno. I jak widzicie, tutaj mamy całą naszą elektronikę, jak i również tutaj te zębatki, którymi sterowana jest przepustnica, czyli silniczek, zębatka i samo sterowanie przepustnicą. Jak widzicie, przepustnica się otwiera, zamyka. W tym momencie, jak chcemy auto zgasić, to przepustnica zamyka się całkowicie. Może tak będzie to dużo lepiej widoczne, bo tutaj posługując się tymi zębatkami lepiej mogę Wam to pokazać. Silnik zgaszony, gotowy do odpalenia. Dajemy gazu, nasza przepustnica się otwiera, gasimy silnik, ona się zamyka. Dlatego widząc, jak działa przepustnica, myślę, że bardzo dobrze wiecie już, jak ona działa i tak naprawdę co trzeba tutaj wyczyścić. Pomimo tego, tak jak powiedziałem na wstępie, że mamy filtr powietrza, zawsze warto te okolice utrzymać w czystości. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wszystkim bardzo dobrze wytłumaczyłem, jak działa przepustnica, na co zwrócić uwagę przy jej czyszczeniu, jakie mogą występować objawy zanieczyszczonej lub uszkodzonej przepustnicy, czyli e, auto nam gaśnie na niskich obrotach, obroty mamy zbyt wysokie, nie jesteśmy w stanie odpalić naszego auta, mamy szarpnięcia podczas jazdy.
Ale powiedzmy sobie jeszcze o jednej rzeczy. Kiedy obroty, jeżeli chodzi o silnik benzynowy, zwiększone obroty są zupełnie normalne. Moi drodzy, wtedy kiedy silnik jest zimny, a na dworze już panują trochę niższe temperatury. Takie zjawisko jest to zjawisko, które nazywamy tym, że silnik chodzi na ssaniu. Czyli jest dostarczana większa ilość powietrza, większa ilość paliwa. W momencie, kiedy silnik się rozgrzeje, obroty spadają nam do obrotów, które być powinny. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę pod tym filmem, o ile on się Wam podobał. To znacznie pomaga rozszerzyć horyzonty, <laughs> że tak powiem, i nagrywać dla Was jeszcze lepsze odcinki. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!